Będę przychodził do ludzi i prosił ich o obserwację, bo chcę zostać youtuberem. Chciałbyś teraz dać e, obserwację Adrianowi?
Nie.
Możesz teraz zobaczyć, czy obserwujesz.
Internetu.
No pewnie, czemu nie?
Yeah! Plan jest taki, będę przychodził do ludzi i po prostu pytał się, czy obserwuje Adriana Zelka. Jeśli tak, będę musiał zapłacić im stówę. Ja z tego, co się dowiedziałem, to każdy poważny youtuber robił kiedyś sondę. Mógłbym pani zająć dosłownie chwilkę?
Co, jednak się śpieszę.
Ja bym też się śpieszył, jakbym widział swoją mordę. I to jest moja seria, że chcę zostać youtuberem od zera do youtubera.
Aha.
No.
To zostań.
Serio? Dzięki.
Proszę cię bardzo, zostań. Aha. No właśnie, nie jestem, nie... No, okej, dobra.
No i tak po prostu nie wiem jak, więc pytam się ludzi, jak to zrobić. Jak mam zostać youtuberem? Coś takiego.
Gdybym ja wiedziała, to ja bym została.
Możesz założyć kanał.
Pewność siebie.
No ja ci nie powiem, bo się nie dostałem do twoje pięć minut.
Robimy Ice Bucket Challenge.
Poczucie humoru.
O, to jest coś, czego mi brakuje.
Musisz nagrywać.
Myślałem, że bycie youtuberem jest trochę mniej stresujące. Tam są inni ludzie w ogóle.
Masz jakiś fajny sprzęt, no to jest okej.
Ja myślę, że jest w porządku.
Jest okej, jest
No coś tam, coś tam, coś tam jest.
Coś tam wydaliście.
Coś tam wydałem.
Musisz mieć content wymyślony.
Być szczery z ludźmi.
Dużo gadać, tak? Ja,
Znaczy szczerze, być szczerym z ludźmi.
Trzeba mieć pozytywną energię.
Wiesz, żeby nie było tak, że on zrobi aferę dlatego, bo dla hajsu i tak dalej.
Znaczy, ja, ja w ogóle nie chcę robić żadnych takich afer, żeby wiem, wiem, wiem.
Ale nie, mówię ogólnie, ja wiem, ale mówię ogólnie, tak?
Jakieś trendy, żeby nabić te wyświetlenia jednak pierwsze.
No ja nie wiem, no.
No musicie mi pomóc.
Ja nie mam pojęcia, trzeba gadać do kamery i mówić o subskrybentach cały czas.
Okej, zasubskrybujcie ten kanał!
Jakiś styl filmów ustalić, coś stałego pewnie dla widzów.
Okej.
Fanów.
Fanów. Co lubisz oglądać w internecie?
To już nie te czasy. Ja już teraz mam teraz studia, inne rzeczy na głowie, nie?
No bo ja w ogóle chcę robić coś dla ludzi, nie chcę robić takiego gówna, gdzie prawdopodobnie to będzie gówno.
Nic polskiego.
Okej, ma. Okay, don't worry. <laughs> What do you want to watch on YouTube, okay, man? <laughs> Tell me that!
Nie, no nic polskiego.
Mam ale w ogóle, bo już ty mnie nie będzie oglądał, okej?
Nie, mogę cię zaobserwować, ale...
O, mega.
Taki bardziej content właśnie pod fotografię, pod film.
Ja bardzo lubię oglądać gaming oraz politykę.
A Gaming, politykę?
Historię.
Nie.
Słuchaj, jakbym wiedział, co chcę oglądać, to zastanowiłbym się, nie? Py- pytanie, czy idziesz w taki format, że wiesz, że masz ochotę coś mądrzejszego powiedzieć, czy bardziej taki rozrywkowy jak u Fr- Friza?
Nie sądzę.
No to mega spoko, słuchaj.
Naruciaka.
Ale, ale ktoś mnie porównywał do Naruciaka, powiedział, że jestem Naruciakiem po roku w Rosji. Myślisz, że to dobrze czy źle?
Ja myślę, że to bardzo dobrze.
Okej. Coraz bardziej mi się podoba rozmowa z ludźmi, bo na początku się mega stresowałem i tak jak na pewno widzieliście to, a teraz widzicie, że jestem coraz bardziej taki rozruszany. Ja mam jedenaście tysięcy na YouTubie i chcę mieć milion.
Wow.
No i fajnie.
Stary, to jest mocne pytanie.
Jakaś ciekawa nazwa?
Y, Adrian Zelek?
Jak? Adrian Zelek?
Milion.
Ale jedenaście tysięcy to też jest dużo, nie?
No, ale nie milion.
Jak to zrobić?
Dobra kampania marketingowa by się przydała.
Dobra.
Co jest teraz modnego? Brainroty?
Co jest teraz modne?
Brainroty, dawaj jakiś raz z brainrotami, będzie zajebiście.
Co to jest brainrot?
Jak to nie wiesz, co to jest brainrot?
Ja jestem...
Stary, k***a, ty youtuberem chcesz być?
Czy możesz być popularny, jak Friz lub inny taki k***a, zjeb, To musisz się zrobić na serio idiotę.
No. Mhm. Ja jestem chyba jakimś takim... Jak to, jak to się mówi, jak się nie ogarnia takich rzeczy, że jesteś boomerem.
Wstawiaj codziennie rolki, kiedyś ci się uda.
Ale gaming? Dobrze, a co mam zagrać?
Z jakichś nowości po prostu, na przykład ten Dying Light, Dying Light trzy na przykład.
Okej. Totalnie nie wiem, co to jest. Czuję się jeszcze większym boomerem niż przed sekundą.
Nie wiesz? O, no tak, ten chłop powiedział, że o Brainrocie, ty nie wiesz, co to jest.
Nie mam pojęcia, co to jest ten brain rot. Ja, a co to jest w ogóle?
No ja bym tak powiedział, że jakiś taki niesmysłowe jakieś memy, no na przykład jak ten Tun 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 Sahur, albo...
Ej, to jest gra? Memy?
Nie, to jest taki mem po prostu przez e, sztuczną inteligencję, więc...
Teraz to będziesz miał dość trudno, no masz nasrane tego kontentu A I i tych wszystkich takich rzeczy.
No wiem, kurde, A I.
Jakiś mem, który nie ma sensu w ogóle, więc który jest śmieszny, ale nie ma sensu.
A to ja muszę to wystudiować w kampanii.
Billboardy. <laughs> Billboardy.
Billboardy, czyli mam zrobić billboard? Ja pier...
Nie no, jakieś na wszystkich społecznościowych.
Billboard już jest spoko pomysłem.
Taka tak. Ciekawa nazwa, która...
To wcale nie jest odgapieniem od jakiegoś gościa tego takiego z panterką, wcale nie.
A z panterką nie kojarzę takiego właśnie w ogóle.
Też nie kojarzę w ogóle, ale okej.
No tak, można kupować subskrypcję.
Nie, no tak, to nie. Czy obserwujecie Adriana Zelka na YouTubie? Jeśli tak, wygracie stówę.
Wow.
No. Chodźmy, zobaczmy, chodź, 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 bo może...
Na, na YouTubie?
Na YouTubie, na YouTubie. Pokaż telefon.
Na, na czym, na czym?
Na YouTubie, na YouTubie, aby zostać YouTuberem.
Jak ty się nazywasz?
Adrian
Zelek?
Zelek, bo ja się...
Staram rozładowany telefon.
Mógłbyś wygrać stówę. Czy wygra kolega stówę?
Zelek?
Zelek, dokładnie tak. Adrian Zelek i...
Nie.
No niestety, a tutaj... Może? Subskrybuj niestety. Subskrybuj niestety. Uwaga. No kurde.
A może tutaj, o!
O! No niestety. A możesz teraz na przykład zaobserwować? Już dostałem dwóch obserwujących, więc myślę, że do miliona już jest coraz, coraz szybciej. Kolejne osoby do miliona! Dzięki, jak spotkamy się następny raz, to kto wie, może wygrasz stówę.
To jest challenge na youtubera, musisz mnie rozśmieszyć i masz do zgarnięcia Smackbox.
Gorąco polecam, reklama! Dobra, mam cię rozśmieszyć, tak? Opowiem ci bardzo, bardzo długi kawał. To jest naprawdę taki jeden kawał, że myślę, że nie starczy nam trochę taśmy. Koniec kawału. E, trochę, ej, trochę się uśmiał, ej, trochę się...
Dobra,
Ja To w ogóle było szokujące, bo ja mu opowiedziałem naprawdę mega nieśmieszny kawał i on się rozśmiał. To jest mega cool, <laughs> bo on miał darmowe żarcie i stosujemy to na koniec filmu. Yo, zrobię to za darmo.
Dobra, no i git.
To jest P R paczka. Wow, co za sok! Fajny sok. Eee, nie wiem, jakie to ma wartości energetyczne, mam to w dupie. U. Dobry! Takie coś jest. Czy to się jakoś robi tak... No nie. O kurde, naprawdę mega dobra. To trochę tak jaka szarlotka babci. No i ostatnie coś tak...
A jestem wegetarianinem? To oddam komuś innemu. A jak z liczbami? Nadal mamy jedenaście tysięcy, ale w ciągu dwudziestu ośmiu dni zdobyliśmy całe pięćdziesiąt sześć obserwujących. Jest to dwieście pięćdziesiąt osiem procent więcej niż normalnie. Wiadomo, zaobserwujcie mnie, zanim będę sławny. Nara. Ja zobaczyłem tak piękne panie, po prostu stoją naprawdę, naprawdę piękne. Ja nie leję nigdy wody, ja cały czas mówię prawdę. Ja cały czas prawdę mówię, naprawdę. Zobaczyłem, zobaczyłem z kilometra, naprawdę. Przepiękne panie.